Dzień dobry. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka z cyklu Królestwo Boże w podobieństwach. Tym razem omówimy podobieństwo o sieci, która jest zapuszczana w morze. Tym razem Pan Jezus Chrystus opowiedział, czy opowie, czy przeczytamy sobie takie podobieństwo właśnie o sieci, która jest zapuszczana w morze i zagarnia wszystkie rodzaje ryb, jakie się w tym morzu czy w danym obszarze przeciągania sieci znajdą. Przeczytam to podobieństwo z Ewangelii Mateusza z rozdziału 13, od wiersza 47. Dalej podobne jest Królestwo Niebios do sieci zapuszczanej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju, która gdy była pełna, wyciągnęli na brzeg, a usiadłszy dobre wybrali do naczyń, a złe wyrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie i wyłączą złych spośród sprawiedliwych. Królestwo Boże porównane do sieci zapuszczanej w morze. Ja myślę, że jest to podobieństwo, które przedstawia takie dwa jakby odcinki, czy dwie sytuacje, które związane są z tym królestwem. Pierwsza sytuacja, kiedy sieć jest zapuszczana w morze i kiedy jest ściągnięta, to jest taki obraz ewangelizacji świata. Natomiast drugi obraz to jest ten obraz końcowy, kiedy pewne sytuacje, które może są gorszące w tym królestwie, albo pewne może okoliczności, czy osoby, które zdają nam się, że nie powinny do tego królestwa należeć, one zostaną jakby wybrane, oddzielone, te sytuacje, które są dobre i te sytuacje, które są złe. I drodzy przyjaciele, to podobieństwo powiedział Pan Jezus w tym celu, aby nam uzmysłowić, że Królestwo Boże ma pewną jakość, pewną normę, która jest oczekiwana od tych, którzy się w nim znajdują. Tak jak rybacy czy osoby, które zarzucają sieci w morze i je ciągną, oni robią to w określonym celu. Pomimo tego, że różne ryby trafiają do tej sieci, a nawet może przedmioty, kiedy dane morze czy dane miejsce połowu jest zanieczyszczone, to pomimo tego oni zarzucają to w konkretnym celu, aby określony rodzaj ryby złowić i wydobyć z tej sieci i przekazać go czy do przetwórstwa, czy do sprzedaży. To wszystko się robi w tym celu. Podobnie jest i z Ewangelią. Podobnie też jest z Królestwem Bożym. Ono jest głoszone dla wszystkich ludzi, ale w bardzo ściśle określonym celu. Po to, żeby zmienić nasze życie, żeby zmienić nasze postępowanie, żeby dać pewną normę, która jest oczekiwana w tym Królestwie. Żeby w końcowym efekcie, kiedy ta sieć zostanie wyciągnięta na brzeg morza i zostanie z tej sieci będą wybierane ryby, czyszczona, to żebyśmy my mogli się znaleźć wśród tych ryb, czy wśród tych osób, które są w normie wyznaczonym przez Królestwo Boże, w tej jakości, którą oczekuje Królestwo Boże. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. I mi też się sieć, czy to podobieństwo o sieci kojarzy też z takim świadectwem, czy taką sytuacją, która miała miejsce w pewnej plantacji, kiedy pracowali jeszcze niewolnicy i było to powszechne i dopuszczalne. To na jednej plantacji pracował niewolnik, który był chrześcijaninem, którego pan dosyć tak po prostu z niego się naśmiewał i podważał jego wiarę, mówiąc, co Bob, jesteś wybrany, prawda? Jakby naśmiewając się z jego poglądów. I niewolnik na pytanie pana, a jak myślisz, czy ja jestem wybrany także? Nie wiedząc, co odpowiedzieć, po krótkiej namyśle odpowiedział mu tak: Panie, trudno jest kogoś wybrać, kiedy ktoś w ogóle nie kandyduje. To jest bardzo ważne. Żeby znaleźć się w Królestwie Bożym, w ogóle trzeba być w tej sieci, trzeba być kandydatem. Trzeba znaleźć się w gronie tych, którzy kandydują do bycia w Królestwie Bożym. I to jest kolejny jakby element tej całej sytuacji, żeby się znaleźć w miejscu, do którego nas zaprasza Bóg, Ojciec swoim Synu Jezusie Chrystusie. Trzeba być w tej sieci, trzeba znaleźć się na brzegu, może wśród różnych innych ryb i zostać dopiero wybrany, zakwalifikowanym do tego Królestwa. To jest bardzo ważne, dlatego my, którzy jakby angażujemy się w Królestwo, musimy o tym pamiętać, że jeszcze będzie ten końcowy efekt, ten końcowy jakby moment tej pewnego wybrania, ocenienia, określenia naszej postawy, tego zbawienia, tego dzieła odkupienia, które Jezus Chrystus dokonał na krzyżu Golgoty i czy ono ma miejsce w naszym życiu. Zachęcam nas wszystkich do tego, żebyśmy kandydowali, angażowali się z myślą o wybraniu, z myślą o przyszłości, która jest pomyślna, którą zgotował dla nas Jezus Chrystus. Zostańcie z Panem Bogiem.
Jeśli interesują Cię rozważania biblijne i nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek pod filmem.